Ocień.
Jedyna rzecz, która po prostu łączy Polaków i Rusków, nienawiść do Ukraińców.
Nienawiść do Ukraińców. <laughs> Dosłownie. Pałac albo rampa. A nie, on tu jest, kurwa, na...
Defuse, defuse, defuse.
A little mistake, yeah?
Sorry, sorry man.
Nikita. No czemu nie?
A. Uuu, ale piękny flash, o kurwa.
O,
Dobra.
o.
W sobie zawsze siada, jak ktoś tam. No jak on nie dostał? No jak on nie dostał? Jak no?
O kurwa, ale poszło. Full auto. No i dobra. <laughs> No dobra, no to jedziemy. No ale nie we mnie! Glocka, dobrze. Dobrze.
Teraz prędkość maksymalna 24 godziny, nie? I to uwaga, bo to nie jest koniec. Oni zaznaczyli, że mają gwarancję, że przez godzinę dziennie, kurwa, będziesz miał tą prędkość. Jebane. Tak się wkurwiłem, przeczytałem.
Pięknie, kurwa, jak Jesik! Oho. No dobra, skoro tak. Akurat tą jedną.
Tak.
Dobra, chyba kukri, chyba kukri. O kurwa! No nie! Nie, to... Już tak sobie pomyślałem, że chyba sobie go na razie zostawię, bo...
O kurwa, co?
Wow, what the fuck?
Jesus, what the What the fuck?
Bro, it's literally...
Wyszedł już, u góry jest, u góry jest. A nie, kurwa, ty, lufę widziałem i myślałem, że to.
What? Ty, schizofrenia update, kurwa, nie?
Bo ja myślałem, że na dole jest.
<laughs>
Na side,
Uj, oj, oj.
A no tutaj u mnie. Brawo, ja.
Nie! To dwóch jest. Ej, to jest nie...
O kurwa.
Ej, to jest kurwa fizycznie niemożliwe. Tragit. Jedziemy.
Half.
Please, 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 please. Okej.